Posłuchaj mnie. Nie spóźniłaś się. Choć czasem wydaje się, że wszyscy są już gdzieś tam, przed tobą, a ty jakby zostałaś na poboczu własnego życia. Choć masz wrażenie, że czas biegnie szybciej niż twoje kroki. Choć w mediach społecznościowych wszyscy zdają się wiedzieć, jak żyć, a ty po prostu próbujesz zdążyć zaczerpnąć oddechu. Usiądź wygodnie. Daj sobie chwilę. Te słowa są dla ciebie. Tylko dla ciebie. Weź powolny wdech i tak samo spokojny wydech. Poczuj, jak twoje ciało stopniowo puszcza napięcie. Nie musisz biec. Nie musisz teraz doganiać cudzych żyć. Ile razy myślałaś, mam już mało czasu. Powinnam była zrobić to wcześniej. Jestem w tyle. A prawda jest zupełnie inna. Twoje życie nie jest linią z deadline'ami. Nie jest zawodami. Nie jest wyścigiem. I nie jest cudzym scenariuszem. Twoje życie to droga, która ma własny rytm. I nie spóźniłaś się. Po prostu idziesz w swoim tempie. Wyobraź sobie ścieżkę w lesie. Miękką, cichą, otuloną ciepłym światłem, które wpada przez gałęzie. Idziesz powoli, ale pewnie. I wiesz co? Ta ścieżka nie ucieknie. Twojego miejsca na niej nigdy nie zajmie inna osoba, bo jest stworzona dokładnie pod twoje kroki. Nie jesteś w tyle. Ty dojrzewasz. Są rzeczy, na które potrzeba czasu. Jest doświadczenie, które przychodzi tylko wtedy, gdy jesteś gotowa. Są marzenia, które rozkwitają jak kwiaty tylko w swoim sezonie. A ty jesteś w swoim sezonie. Nawet jeśli jest teraz cichy, powolny, niepozorny. Pozwól, że powiem ci 5 zdań, które chcę, żebyś zabrała ze sobą. Pierwsze zdanie. Poruszam się we właściwym kierunku, nawet jeśli powoli. Tempo nie jest miarą wartości. Drugie zdanie. To, co dla mnie ważne, mnie nie ominie. Życie nie odbierze ci tego, co twoje. Trzecie zdanie. Nie muszę nadążać jednocześnie z wszystkimi. Nie jesteś wszystkimi. Jesteś sobą.
Czwarte zdanie. Mój czas rozkwitnie, gdy będę gotowa go przyjąć, a nie wtedy, gdy ktoś inny tego oczekuje. Piąte zdanie. Czeka na mnie to, co stworzone właśnie dla mnie. Ani jedna minuta mojego życia nie może minąć obok mojej drogi. A teraz wróćmy do odczuwania ciała. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju pola. Wiatr lekko porusza trawę. Słońce muska twoją twarz. Przed tobą przestrzeń. Twoja przestrzeń. Nie cudza, nie nieosiągalna. Twoja. I robisz jeden krok naprzód. Miękki, prawie niezauważalny. Ale to twój krok. I to wystarczy. Z każdym kolejnym krokiem czujesz, że lęk przed tym, że się spóźniłam, zaczyna topnieć. Bo wszystko, co ma przyjść, przyjdzie. Wszystko, co ma się wydarzyć, znajdzie cię. Wszystko, co twoje, cię nie ominie. Posłuchaj siebie. Głębiej. Tam w środku jest spokojna wiedza. Wciąż jesteś w grze. To jeszcze nie ostatnia strona. Jesteś w procesie stawania się. Nie spóźniłaś się. Dojrzewasz. Rozkwitasz. Zbliżasz się. Powiedzmy teraz kilka miękkich stwierdzeń. Poruszam się w swoim tempie. Pozwalam sobie żyć bez porównań. Moja droga ma sens, nawet jeśli jeszcze nie widzę całego obrazu. Ufam sobie. Ufam swojemu czasowi. Każdego dnia robię małe kroki, które prowadzą mnie do mojej przyszłości. Z każdym dniem wypuszczam pośpiech. Z każdym dniem uczę się być ze sobą szczerze i czule. I najważniejsze. Jestem kobietą, która nie mierzy swojego życia cudzym spojrzeniem. Jestem kobietą, która wie, że jej czas nadejdzie. Jestem kobietą, która ceni swój własny sezon. Posiedź jeszcze chwilę w tym odczuciu. W spokoju, w ciszy, w zaufaniu do swojego życia. A kiedy będziesz gotowa, powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się. Weź oddech. Jesteś na swojej drodze. Jesteś we właściwym miejscu. I jesteś dokładnie na czas. Jestem obok. I nie jesteś sama.